Siemano widzowie, mam dwie rzeczy dla was. A nawet może troszkę więcej. Chociaż te więcej to będzie na następny odcinek bardziej. No bo teraz tam jednak tego pokazać jakby nie mogę. Ale będzie się... Na następny odcinek się będzie dużo po- przepowiadało. Opowiadało. A dokładnie to najpierw zacznijmy, ok, najpierw zacznijmy sobie od kodu na tego Green Beana. I idziecie do tego, o, do tych ustawień. Idziecie na dół i piszecie Green or Leaf dziesięć. Dajecie claim, ja już to zrobiłem, dlatego mam invalid i takie, i tak o będzie to wyglądało. I czy działa? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I działa, działa. A ty słońce, co, to co tak razi? Okej, życie. Em, to będzie się zapowiadało na następny odcineczek, no bo dopiero teraz je postawiłem. I co? Najpierw tak od tego. Squirrel. Nie najgorsze, ale też nie najlepsze akurat. Hmm. To są jakieś żarty. Była Giant Ant. To są jakieś żarty. Nie, no nie wierzę w to. A za odcinka zakończyć jeszcze nie mogę. Um, kto chce tradę? Kto chce trade? Ej, ej, ej. O Jezu. Co to jest, jak tutaj nie ma żadnej pogody jednak? dziesiąty January. To jakiś dzień ważny. No bo tutaj pokazuje, że nie ma ja- żadnej pogody. E, okej. Okej. Em, nie komentuję Jandal. Nie komentuję. Ani troszkę. Niepotrzebne mi chce to. Co dasz? Em, no, Jandal nie komentuję po prostu.
Ui. A, okej. A. Och. Jakieś mutacje na nim. Dlaczego mam pokazane sto dwanaście kuj? Ej, to się zbagowało trochę. Ej, on tutaj dosłownie mam. Ile lat? Eju, tutaj nie mam pokazanych moich calutkiego hajsu. Hajs jest hajsem, ale jednak nie ma całego hajsu. Chyba mam froga. Fro... Tutaj mam froga? Okej. A, ona jest tutaj. cztery A. Okej. Szybciej, szybciej. A. No dlaczego? No. Ale poczekajcie. No, trzy tryliony. Jak ona się zgodzi. The highest nitrate. No to mamy lekki problem. Bo ja nie wiem, co jej dać. Nie, to czekaj. Mogę dać jej tylko... Masz za dużo petów. Mogę dać ci tylko dwa. Sam, sami widzieliście, widzowie. Mogę dać ci tylko i wyłącznie dwa. Aha. Czyli ona mi tutaj oskarża, a tak naprawdę, że nic nie zrobiłem. A tutaj jest. Zaraz jej napiszemy, żeby sprzedałam.
Sprzedaj trochę. Ym, siostra mi obraz wysłała, to zaraz sobie zobaczę. Wy nie zobaczycie oczywiście. Oczywi- A, nawet teraz sobie zobaczę. Ej, po co? Mogę dać ci jeden chuj. Czy no je ojeju. Albo dwanaście. A dasz mi trochę hajsu? Nie, dzięki. Mochi Mouse. Też mam. O, nawet czwórka. Też mam Mochi Mouse'a. Nie wiem, co robi. Ile masz hajsu? sto dwanaście kui. Gdzie jest ten Mochi Mouse? Five. All active food pets going at. No fajne nawet. No i co? No i co? Mam kasę z jakiegoś dobrego peta. Albo większość bym miała, mogę wam wszystkim dać. Czekajcie. Ym, shit. Okej, otwieramy osiemdziesiąt dziewięć seed packów Sprout. I tak się zapomniało mi się, że miałem sobie raz tam coś tam nagrywać z Grow a Garden w tamtych czasach jeszcze, ale zapomniałem. A więc mamy osiemdziesiąt dziewięć seed packów Sprout! Tutaj się da gri... Nie, tutaj nie Griffin. Nie, tutaj... A to gówno chyba. Nie, no tutaj Griffin? Nie. Nie, nie. Tak, nie. Znaczy, po prostu nie.
Po prostu nie i tak będzie na zawsze zapewne. Tu, tu, ru, tu, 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 B, tu, tu, ru, tu, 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 B, du, du, ru. Czekajcie, Hanka ma mimika? Nie oczy nie mylały? Hanka ma... Nie, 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 nie! Princess! Co to miało być? Co to miało być? Co to miało być? Dam sto dwanaście Q I za mimik. Tutaj mamy Zuzię, gdzie znajdziemy Hanka. Dam sto dwanaście Q I za mimik. Hanka, proszę cię. Hmm. Jak to wygląda? Ja nie mogę. Jest przepiękne. Tutaj też chłop ma... Nie, to to Zuzka. Tak nic. Yy. No. Nie, no jeju, co oni chcą w końcu? Cychy, Icken, zombie. Tutaj się dałeś. No ten serwer nie jest jakiś fajny. Ech, ale co poradzisz? Ludzie nie chcą czasem jednak dobrych ofert. Poseidon Land był koło tego. Fajnie.
Jeśli chcecie odcinek z Minecrafta, no to piszcie w kom. Ale tym razem piszcie, a nie, że czterysta osób ogląda, a tam z dwie o- osoby napiszą, że mam fajny ogród. Na przykład czekajcie. Jedna dziewczyna napisała mi um, YouTube yy, treści. Na czymś mi tam napisała, chyba na tym, jak, mnie, jak sobie dobrze pamiętam. O Jezu, jak, jak szumi.
Siemanko, kto pozna, jaki dzisiaj będziemy mieli
O, jakie masz pety? M, dodaj, co to?
filmik?
Co dasz za osiem kóła?
No, kto pozna? Na pewno nie z Pinistokiem.
Chyba nic, słaby jestem. Dodamy się do znań.
Tutaj podpowiedź.
To, to nie było to. Mm, to. Z mimikiem. Chociaż
Siema, dzisiaj będziemy nagrywali znowu Grow a Garden, bo widzę, że więcej...
tutaj nie. Ym. No, w czymś tam było, że ktoś mi po prostu pisał, że mam fajny ogród. Nawet to chyba było to.
Siema, dzisiaj będziemy nagrywali jak
Nie. No okej, no nie ma. Ale <laughs> no tam był... Ja już go widziałem, choć Poseidon Plant jest jednak słaby. Na szczęście. I na szczęście nie, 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 nie zdążyłem, a miałbym Poseidon Plant. I będzie tym razem na szczęście. Szczęście. Dlaczego Dlaczego Gender nigdy nie chce mi dać Rainbow Packa? Ja nie mogę. Okej, nie, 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 ja nie mogę.